Zbigniew pracował jako ochroniarz na parkingu podziemnym. 20 lat w wojsku nauczyło go widzieć wszystko. O 10 wieczorem usłyszał dwa zestawy kroków. Jeden szybki w szpilkach, jeden ciężki za nim. Na kamerze zobaczył przerażoną kobietę i mężczyznę, który ją gonił. Była jej była. Nie przyjmował, że odeszła. Zbigniew stanął między nimi. Eks krzyknął: pilnuj swojego interesu, dziadku! Co mi zrobisz? Zbigniew odpowiedział spokojnie. 20 lat polskie wojsko. 3 tury. Mógłbym, ale nie będę musiał. Za 3 minuty przyjedzie policja. Zarzut napaści czy odejście w spokoju? Twoja decyzja. Ale zdecyduj teraz. Eks zobaczył w oczach ochroniarza kombatanta i odszedł. Później kobieta powiedziała: dziękuję. Nie wiem, co by się stało, gdyby... Zbigniew odpowiedział cicho: widziałem gorsze rzeczy. Upewnić się, że pani bezpiecznie dotrze do domu, to łatwe. To jest honor. O 3:00 w nocy wciąż patrolował parking. Jakby nic się nie stało. Większość ludzi przechodzi obok ochroniarzy, nie widząc ich. Tej nocy jeden ochroniarz zobaczył wszystko.